Cześć kochani! O, ręce mi się trzęsą. Słuchajcie, dzisiaj czas na kolejny kosmetyczny koszyczek już na miesiąc maj. Czas leci, słuchajcie, niesamowicie. Odnoszę wrażenie, że jest tego jakby mniej w tym koszyczku niż do tej pory. Pewnie dlatego, że wiecie, nie ma takiego dużego pudru do, do twarzy, który a propos z poprzedniego koszyczka wysortowałam, podam dalej, bo no niestety ten puder z Action nie jest pudrem dla mnie. Nie nadaje się po prostu do mojej cery. Także co, przechodzimy i no pewnie nikogo was, z Was nie zdziwi, że pokazuję Wam już kolejny miesiąc z rzędu podkład z Maybelline Super Stay Lumi Matte Foundation. Mój jest w odcieniu sto osiem, w dalszym ciągu delikatnie za jasny. Aczkolwiek no dzisiaj mam go na twarzy, możecie zobaczyć, że jest jasny. On, wiecie co, ja go sobie tutaj na toaletce postawiłam, żeby mi spływał i żebym widziała, ile go zużyłam już. I faktycznie jak stoi jakiś czas, to prześwity się robią i widać, ja go mniej więcej już tyle zużyłam, więc um, chciałabym, <laughs> słuchajcie, najpóźniej faktycznie do września zużyć ten podkład. No zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Jestem niesamowicie ciekawa. A drugi podkład, który w międzyczasie też będę używać i też jest delikatnie za jasny, to jest Giorgio Armani Luminous, Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation. To jest akurat nie ta mniejsza pojemność, już Wam mówię, jeżeli tutaj jest podane osiemnaście mililitrów. No to jest podkład, który nie będę używać, wiadomo, na co dzień, bo jednak on jest troszeczkę droższy niż ten, generalnie w promocji dwa razy droższy jak ten. No ale e, mimo wszystko, wiecie, na jakieś takie e, powiedzmy dni, gdzie wiem, że chcę, żeby moja skóra dobrze wyglądała w makijaż, żeby ładnie się utrzymywał e, i był delikatnie rozświetlony, no to rzeczywiście użyję sobie tego e, podkładu. Korektor w dalszym ciągu um, będę używać Kobo Professional w odcieniu dwieście trzy Peach. Um, no tutaj akurat nie przez to, że był przed chwilą używany, to nie będziecie zbytnio widzieć, ale jego jeszcze została, można powiedzieć, że połowa. No może troszeczkę mniej niż połowa, wiecie co, jego zostało no od mojego paznokcia do dołu, no to troszeczkę mniej niż połowa. E, uwielbiam, uwielbiam. On ma, jak sama nazwa mówi i już jak kilka razy Wam mówiłam, odcień peachy, e, co e, redukuje <laughs> cienie pod oczami, przynajmniej moje.
Owszem, nie zawsze, to zależy od dnia, ale generalnie bardzo lubię. No i ja mam jeszcze dwa opakowania e, zamknięte, nieużywane na zapasie, bo już jakiś czas temu Asia mi przywiozła. No i tak wiecie, w międzyczasie zużywałam tego z L'Oreala, w końcu go <laughs> zużyłam, no i teraz będę używać dalej tego, aż go zużyję, no i potem będę następne opakowania używać, chyba że coś po drodze wyjdzie, aczkolwiek wiem, że jeszcze tego typu jeden mam z Essence, którego też kilka razy użyłam, więc on też na pewno powędruje do koszyczka, jak tylko zużyję ten z Kobo. Jeżeli chodzi o pudry pod oczy, e, właściwie puder pod oczy, to w dalszym ciągu wykańczam e, kolejne opakowanie Rival Loves Me z tej limitowanej edycji Le Petit e, Paris. E, tu Wam pokazuję o, nakrętkę. Jeszcze go mi trochę zostało. No i na zapasie mam jeszcze dwa opakowania, ale mówiłam Wam, że on mi się już po prostu przejadł i chciałabym coś innego użyć. Dlatego stwierdziłam, że w międzyczasie będę po prostu na zmianę y, używać. Chciałabym już też, wiecie, zacząć testować ten z Catrice Under Eye Brightener Setting Powder i ten jest w odcieniu zero dziesięć Light Rose ze skwalanami. Momencik. Mała przerwa techniczna, <laughs> a właściwie nie techniczna, tylko Opla. E, po prostu listonosz e, zadzwonił i e, musiałam polecieć, otworzyć drzwi i odebrać paczkę. Więc wracając do pudru pod oczy z Catrice, słuchajcie, tam są dwa rodzaje. Jeden jest bardziej taki beżowy, a drugi właśnie jest taki, to jest ten, ten różowy. No, musicie sobie sprawdzić, co Wam się podoba. Ja w każdym bądź razie będę chciała przetestować. Tutaj jest relatywnie mała pojemność, bo jest zaledwie dwa przecinek trzy grama. Wydaje mi się, że tutaj z Rival, a ja nie wydaje mi się, tylko z Rival de Loop jest, e, słuchajcie, dwa razy tyle <laughs> pojemności, bo tu jest pięć i pół grama. No to e, ten się zdecydowanie szybciej skończy. No ale nieważne. E, jak przetestuję, na pewno gdzieś Wam w filmiku dam znać, jak się e, sprawdza. Mam wrażenie, że jestem za bardzo prześwietlona, no ale nic. E, lecimy dalej. Mm, puder. Tym razem nie biorę pudru sypkiego, bo odkąd kupiłam ten puder, to non-stop po niego sięgam. To jest Charlotte Tilbury e, Air Airtouch? Tak, Airbrush. Nie AirTouch, wybaczcie. Airbrush Brightening Flawless Finish e, Complexion Perfecting Eye and Face Micro Powder. Mój jest w odcieniu Fair to Medium, czyli ten najjaśniejszym, o ile dobrze kojarzę, to jest ten o, bielusieńki.
Pięknie rozświetla skórę, ale muszę Wam powiedzieć, że też dość mocno jakby rozjaśnia jeszcze bardziej podkład, który już i tak jest za jasny, więc tutaj trzeba troszeczkę jednak mimo wszystko pracować bronzerem i delikatnie, wiecie, opruszyć twarz, żeby się delikatnie, minimalnie przyciemniła. Wiecie co, jednak Was e, troszeczkę przyciemnię, hopla, nie w tą stronę, o, bo wydaje mi się, że jestem za bardzo jednak rozświetlona. O, teraz już jest chyba lepiej. E, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o bronzer, Boże, on już jest, słuchajcie, tak to opakowanie zdezelowane, że już prawie tutaj wszystko się pościerało. Bronzer, który już chyba na początku był w moim koszyczku i który ja em, chciałabym zużyć. E, to była jakaś limitowana edycja, ale z tego co się orientuję, to on jest chyba też w stałej sprzedaży w międzyczasie. Rival Loves Me High Perfection Duo Contouring Palette. E, tutaj były jakby dwa, no, no nie jakby, tylko były dwa bronzery. Ten, jak widać, zużyłam, tutaj już nie będę wyskrobywać bez przesady. Tutaj na pewno widzicie, że prześwituje już kratka i to jest w ogóle bardzo ciemny odcień i ja go nie lubię, bo on plamy robi, ale no e, chciałabym go po prostu e, zużyć. Jeżeli się nie mylę, on jest chyba nawet w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc no jak mówię, chciałabym go e, zużyć i zapomnieć, że on w ogóle istnieje. Jeżeli pytacie się, czy polecam, to nie, nie polecam. O ile ten jasny był fajny, o tyle ten ciemny naprawdę robi plamy. E, rozświetlacz. Rozświetlacz w dalszym ciągu, e, aż go zużyję, więc chyba że coś innego po drodze wpadnie w moje ręce. E, Catrice Glow Lights Highlighter w odcieniu zero dziesięć Rosy Nude. To on, jak możecie zobaczyć, o, ma kilka kolorów w sobie. Przepiękny glow daje. Uwielbiam. E, jest dość spora pojemność, bo aż dziewięć i pół grama. Ja jedno takie opakowanie, już Wam mówiłam, zużyłam i e, teraz e, kupiłam kolejne jakiś czas temu i używam namiętnie. Po prostu bardzo lubię ten rozświetlacz. Jeżeli chodzi o róż, odgrzewany kotlet w dalszym ciągu, słuchajcie, to jest po prostu produkt niekończący się, mam taką, mam takie wrażenie. Jeżeli oglądacie moje filmiki, moje denka kolorówkowe w, na przestrzeni ostatnich lat, to wiecie, że ja potrafię relatywnie szybko przejść przez róż, bo nie wiem, może ze trzy miesiące potrzebuję No powiedzmy może cztery miesiące potrzebuję, żeby zużyć róż. Natomiast tego, słuchajcie, używam no niemalże cały czas od zeszłego roku, grudnia, odkąd go kupiłam w T K Maxie. I e, nie mogę go zużyć, pomimo że go już sprasowałam na nowo. E, to jest The Balm Third Date. E, uwielbiam. Jak dzisiaj też go mam na twarzy. On naprawdę jest przepiękny, jest taki rozświetlający, jak widzicie, e, sprasowany na nowo i w dalszym ciągu, słuchajcie, mam wrażenie, że go po prostu nie ubywa. Więc e, uwielbiam go. To nie jest tak, że ja go chcę zużyć, bo go nie lubię. Nie, wręcz przeciwnie, właśnie chcę go zużyć, bo go lubię, bo nie chcę, żeby mi się zepsuł i nie nadawał się do użytku. No a z racji tego, że maj w teorii <laughs> jest już ciepłym miesiącem i często jest słońce, to ja, wiecie, na takie ciepłe dni, kiedy się maluję, to jednak preferuję faktycznie kremowe e, produkty. No i tutaj mam róż, który też jest w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć. I to jest ta sama limitowana edycja, która tutaj z pudru była. Rival Loves Me Le Petit Paris Cushion Blush i ten jest w odcieniu zero jeden Peach. Jego nie dostaniecie. O. On też jest już całkiem dobrze zużyty. Odcień piękny, rozświetlający taki. O. Z tym, że on niestety u mnie na twarzy, słuchajcie, po jakimś czasie zanika, jakby, jakby się ulatniał, tak? No nie wiem, na ile będzie to widać. Jakby się ulatniał, to mi się bardzo <laughs> nie podoba, dlatego no nie ma sensu go trzymać, będę chciała go zużyć i tyle w tym temacie. Co my mamy dalej? E, brwi, słuchajcie. Jeżeli chodzi o brwi, to w dalszym ciągu, to znaczy w dalszym ciągu, w dalszym ciągu będę używać kredkę z Essence Micro Precise w odcieniu zero dwa Light Brown. To jest, już Wam tysiąc razy mówiłam, tania kredka, kredka piórkowa, wydajna, bardzo fajna. Z tym, że ja jej samej używać nie mogę, dlatego że ona jest dla mnie za ciemna, a z kolei jaśniejszy odcień jest już za jasny. Potrzebowałabym czegoś pomiędzy, więc używam tej kredki, wiecie, do dociągnięcia jakichś tam e, małych poprawek i tak dalej. No a tutaj mam kredkę z Trend It Up. Em, tych kredek mam chyba jeszcze dwie na zapasie, wiecie co, aż sprawdzę sama, tak dwie. Dwie na zapasie jeszcze mam, dlatego chciałabym tą przynajmniej już zużyć.
To jest kredka Stranded, e, Stranded Up Eyebrow Pen, e, wodoodporna kredka w odcieniu zero pięćdziesiąt. Wiem, że jedna z Was pod jednym z filmików mi napisała, że dla niej ta kredka była za twarda i że ją wyrzuciła. Słuchajcie, moja jakoś nie mogę powiedzieć, bo nie jest twarda, ale to może też kwestia tego, co kto uważa za twardo, za twarde, tak? Mi ta kredka, słuchajcie, maluje, widzicie? Bez naciskania, maluje bez problemu. Wszystko, wszystko ładnie, pięknie, nie, nie mogę powiedzieć. Odcień jest bardzo fajny, dzisiaj zresztą też ją mam na brwiach, możecie zobaczyć. Ona jest trochę taka, w porównaniu do tej kredki z Essence, dość taka woskowata. Ja lubię, jak mówiłam, nie każdemu się będzie sprawdzać to, co mi się sprawdza, no ale tak jest. Kredki pozostałe, które tutaj jeszcze mam, bo pomału zbliżamy się do końca, to są kredki, które za każdym razem są w koszyczku. Z tym, że tutaj kredka z Manhattanu Clean and Free, Clean Eye, Clean Eyeliner Pencil w odcieniu zero zero pięć Creamy White. Słuchajcie, no nie ma tych kredek już niestety, szkoda. Oczywiście nie zrobiłam zapasu i nagle zniknęły. Ja tej kredki używam do, słuchajcie, wyrównania trochę mm, brwi, jakby zakrycia delikatnie tego, tego starego, permanentnego e, makijażu brwi, e, który no już kupę, kupę lat temu, dziewięć lat temu, dziewięć lat temu robiłam. Em, Zużyłam kilka opakowań, no i niestety już jej nie ma, więc e, po prostu przerzucę się na coś innego, ale ubolewam, bo była naprawdę fajna. Pewnie będę używać po prostu tej, którą używam na linię wodną z Essence Inner Eye Brightening Pen. E, no jak mówię, to też jest kredka, którą przy każdym makijażu używam. Taka jedna kredka na samą linię wodną, słuchajcie, to starczy mi na trzy lata i tyle, w tyle czasu ją powinno się zużyć, tak, trzydzieści sześć miesięcy. Tutaj e, Catrice Highlighting Hero Duo Pencil to jest kredka, którą też używam na łuk brwiowy. Rzadziej używam tej strony matowej, dlatego że ta strona, czekajcie, ta jest matowa? Tak, ta jest matowa. Dlatego, że ona jest, um, no ta kredka jest gruba, ja Wam o, pokażę. Nie, nie będzie widać. O, widzicie? I ona, um, co prawda daje się ładnie e, rozprowadzić, natomiast no, nie jest to moja ulubiona strona tej kredki. Za to ta druga to jest rozświetlająca i ja ją nakładam sobie pod łuk brwiowy. E, uwielbiam, już nie wiem, zużyłam jedną na pewno, chyba dwie zużyłam i to jest moja chyba trzecia już. E, co my mamy dalej? E, rzęsy. Jeżeli chodzi o rzęsy, To w dalszym ciągu próbuję wykończyć z Essence Volume Booster Lash Primer Super Volume with Super Fruits. Baza, baza biała, której także, słuchajcie, już nie ma. Przynajmniej tutaj u mnie w szafach nie ma. Jej tu jeszcze na całe szczęście dużo jest, słuchajcie, bo miałam taki moment, że wszystkie maskary, łącznie z tą moją Chanel, mi się osypywały. Co bym nie nałożyła na te rzęsy, wszystko się sypało. I któregoś dnia przypomniało mi się, że przecież mam tą bazę, ona była nowiusieńka, nieużywana. I stwierdziłam, że w takim bądź razie nałożę bazę, na to nałożę tusz i zobaczymy, czy dalej się będzie osypywał. No i voilà, słuchajcie, przestało się wszystko osypywać. Więc e, ostatnio, no widzieliście, jak byłam w drogerii, to chciałam kupić kolejne opakowanie już na zapas i okazało się, że nie ma, tylko teraz wyszedł ten Lash Primer Essence, Essence Lash Princess e, Mascara Primer, z tym, że ten jest zielony. Nie wiem dlaczego, ale ma odcień zielony, jeszcze nie testowałam. Także tak, i w związku, czy właściwie w duecie z tą bazą, sięgam znowu po Tarte Tartelette X L Tubing Mascara. To jest miniaturowe opakowanie, bo powiem Wam, że to miniaturowe w zupełności wystarczy, przez pół roku możecie cały czas używać i ono, jak mam wrażenie, nie wysycha i w dalszym ciągu jest, tylko po prostu po powiedzmy pół roku ta maskara zaczyna się faktycznie osypywać, no to wtedy wiadomo, że już ją trzeba wymienić. Szczoteczka taka stożkowata, silikonowa, bardzo fajna, uwielbiam. No i właśnie przestała mi się osypywać, odkąd znowu zaczęłam używać bazy. Jeżeli chodzi o usta, to w dalszym ciągu Pillow Talk od Charlotte, z tym, że no ta miniaturowa szminka, zostało mi jej jeszcze tyle, więc szanse, że do końca roku ją zużyję, są całkiem, całkiem spore. No i dwa ostatnie produkty w dalszym ciągu próbuję zużyć i myślę, że to już um, niebawem, to znaczy w sensie w maju zużyję. Pixi Skin Treats Makeup Fixing Mist Rose Water and Green Tea. Fajna mgiełka, nawilżająca, kojąca, czy właściwie no, no mgiełka, no tak, no mgiełka. Z tym, że atomizer jest lipny, bo bardzo sika, ale nie zmienia faktu, że bardzo fajnie nawilża. No i z racji tego, że tamten od Maxineczki fixer zużyłam, to stwierdziłam, że użyję teraz ten, czy będę używać teraz ten z Morphe e, matujący, dlatego że no wiecie, ciepłe miesiące pomału się, pomału nadchodzą i e, no matujący produkt przydałby mi się. I dzisiaj go użyłam, słuchajcie, Jezus Maria, nie wiem, czy go zużyję, powiem Wam szczerze, bo to tak ja... Nie wiem, czy będzie to widać w ogóle, o, białe się zrobiło, coś tu wyleciało. Słuchajcie, bo Aha, no teraz się zrobiła mgiełka, a przedtem jak na twarz, słuchajcie, psiknęłam, to sikał mi po prostu strumieniem i pozostawił pełno takich białych plamek, zwłaszcza tu w okolicy oczu, więc ja potem musiałam, słuchajcie, tego, nie, nie tego, tego produktu dość sporo napsikać na zamknięte oczy, żeby te białe plamki zniknęły. No ale udało się, makijaż się trzyma, nie muszę zmywać i od nowa się malować. No i tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój koszyczek kosmetyczny, właściwie kolorówkowy na miesiąc maj. Dajcie znać, czy któryś z tych kosmetyków znacie, używacie, lubicie, co o nich sądzicie, bądź kupiliście może nawet z mojego polecenia. Ja się teraz z Wami żegnam, zapraszam Was oczywiście na nadchodzące denko. Tymczasem miłego dnia, do zobaczenia, pa pa.